Powiedział pan chwilę temu, że, co, co zresztą jest prawdą, że u nas rozdawnictwo społeczne jest duże ze strony rządu. Za duże? Czy być może należałoby no, w tym słynnym pięćset plus, który już nie jest pięćset plus, bo jest pewnie jakieś trzysta coś plus, biorąc pod uwagę inflację, ale może ono nie do wszystkich to pięćset plus jednak powinno docierać, do tych bogatszych nie.
Wie pan, ja uważam, że, że to rozdawnictwo jest za duże, to po pierwsze. Po drugie, że ono zostało właśnie przygotowane w sensie wyborczym, a nie dla rozwiązania problemów. Sama idea pięćset plus moim zdaniem miałaby głęboki sens, gdyby rzeczywiście dotyczyła rodzin biednych plus o średnim standardzie życia. Rozdawanie pięćset plus dla wszystkich, co oczywiście było dobrym hasłem wyborczym, no ale jednak zbyt, zbyt drogim i moim zdaniem niekoniecznym, dlatego że, że, że osoby zamożne bez tego też dałyby sobie radę. Cel główny pięćset plus nie został spełniony. Do tego przyznał się już także i sam premier. Czyli efekt demograficzny jest żadny. Urodzeń jest mniej niż, niż wcześniej, dlatego że okazuje się, że to nie pieniądze, nawet te pięćset plus decyduje o tym, czy można, czy chce się mieć dziecko, czy nie.
Tak.
Oczywiście być może wśród rodzin rzeczywiście na tym najniższym poziomie może to jest jakaś, jakiś impuls, ale, ale nie sądzę.
Tak.
Natomiast gdyby część z tych środków pięćset plus, których przecież skala jest ogromna, przekazywać na zbudowanie żłobków, przedszkoli, zwiększenie płac dla przedszkolanek, dla, i, i w ten sposób ułatwić ludziom podjęcie decyzji, że warto mieć dzieci, bo, bo, bo mogę tą odpowiedzialnością się podzielić, bo, bo mam gdzie je skierować i tak dalej, i tak dalej, wydaje mi się, byłoby dużo bardziej racjonalne. Podobnie jak wszystkie kwestie trzynastek, czternastek emeryckich, one są uzasadnione w stosunku do osób na, o najniższym poziomie dochodów. Natomiast trzynastka, czternastka dla emeryta, który zarabia, czy, czy otrzymuje te emerytury ponad siedem osiem tysięcy, to jest oczywiście miły gest, bo nikt, nikt nie będzie z tego powodu protestował, no ale to jest rozdawnictwo, które no, wywołuje wątpliwości. Więc ja uważam, że tego typu rozdawnictwo, wyborcze rozdawnictwo jest zbyt rozrzutne jak na polskie możliwości, a z drugiej strony brakuje poważnych inwestycji w tym, w tych usługach publicznych, choćby szpitale, żebyśmy mieli pewność, że idziemy do instytucji, która jest dobrze zorganizowana, gdzie ludzie są opłacani, gdzie są odpowiednio przygotowani, nie pracują na dwóch, trzech etatach, nie podpierają się nosem i, i są w stanie udzielić nam niezbędnej pomocy. A zaniedbanie, jeszcze raz mówię, bo to jest moje doświadczenie, przepraszam, zanudzam tym, ale jeżeli my naprawdę nie rozwiążemy problemu pielęgniarek, ratowników medycznych, sanitariuszy, to my za chwilę nie będziemy mieli służby zdrowia. To znaczy trzeba będzie chodzić, zamawiać wizytę u profesora, bo to będzie jedyny dostępny i rzeczywiście z wysoką jakością usługa, na którą możemy liczyć.